Kto mnie zamknął w niezniszczalnym boksie? Zipek?
Nie tylko ciebie, stary!
Jack? Czy to wasza sprawka?
Nie, ja też jestem zamknięty.
No, ja też.
Co?
No, wychyłem.
Wszyscy...
Cześć Zipek, cześć Ernest, co wy robicie?
Siema.
Wszyscy jesteście w boksach?
Wszyscy jesteśmy tym razem.
Dlaczego we trzech?
Trzy osoby zamknięte w niezniszczalnych boksach? Fajny prezent na urodziny, chłopaki, naprawdę dzięki.
Coś czuję. No, tak się składa, że akurat Ernest ma urodziny, więc możecie zostawić subskrypcję. W zamian za to
Ernest kończy dwadzieścia pięć lat, więc zostawcie dwadzieścia pięć tysięcy łapek w górę pod tym filmem.
Ach, dokładnie, dokładnie. Czekamy na wasze łapki oraz subskrypcje. Dobijmy dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji. Albo milion dwadzieścia pięć tysięcy.
Uuu, milion.
pod jednym filmem?
Tak!
To niemożliwe. To co robimy dzisiaj?
Jest chyba jeden sposób, żeby się stąd wydostać. Macie koło fortuny?
Tak.
W sensie aplikację na telefon?
Tak, odpalcie ją i wylosujcie broń, chłopaki.
Mam! Ja mam, ale nie mam telefonu.
E, jak to nie masz? Masz!
Mam telefon. Dobra, mamy tutaj mnóstwo broni, zobaczmy, co wylosowałem. Młotek gumowy?
Ja wylosowałem śrubokręt. Ej, jak zwykle, jak w każdym odcinku mam śrubokręt na początku.
Młotek! Deska! O nie! Deska! To znaczy deska, nie było czegoś takiego.
Jaka deska?
Dobrze, panowie, proszę bardzo.
O!
Oraz
Jaja se robisz? To w ogóle przejdzie przez to?
powinno przejść.
Ej, można rozkręcać tego boksa?
Nie można, trzeba rozwalać ścianę.
A, no dobra. Zaczynamy?
Tak.
Dobra!
To totalnie nic nie daje, mimo że się wycwaniłem i wziąłem rękawiczki. Mogę w to nawalać ile chcę i tak nic tu nie da.
Ja wykręcam jedną śrubkę, nie mówcie nikomu, a następnie wkręcę ją tutaj, żeby zrobić dziurę przez tę dyktę.
Słyszę cię. Słyszę cię.
Cicho, ja nic nie mówię!
Nie ma wykręcania.
Dobra, dobra, nie wykręcam.
A ja postanowiłem, że patrzę na Supermana. O, o kurde, nie do końca. Nie, nie, nie podejmę drugiej próby, ale pojeżdżę se na desce. Ile czasu mamy?
No jeszcze macie co najmniej trzydzieści sekund.
O jest.
To zostawia tylko ślady.
Wy przynajmniej macie normalne bronie, korzystajcie no.
Słuchajcie,
Stary, to nie jest dobra broń.
Stary, pokazać ci sztuczkę? Nie odchodź, patrz. Uwaga. Superman! I tyle mogę.
Ej, tędy nie można wychodzić, Łukasz. Tak a propos.
No wiem, nie da się.
co tu się, co tu się dzieje?
O, patrzcie, ja już prawie zrobiłem dziurę na wylot. Ale epicko, śrubokręt jest najlepszy na początek, to wiecie z poprzednich odcinków i cały czas się to sprawdza, nawet przy najmocniejszych dyktach, jakie kiedykolwiek mieliśmy. O! Bardzo dobrze. Ha.
Dobra, koniec czasu, stop, proszę, oddajemy, oddajemy.
Co jest? On się No nie!
Dziękuję, Miłoszu, za wspaniałą broń. Dziękuję za wspaniałą broń. To była przyjemność.
Proszę, oddajemy.
Nie.
Ja nic nie zrobiłem, żadnej dziurki.
Oddaj, Zipek. I tak ci, i tak ci to wcale nie pomoże przecież.
Co tam wyszło?
<laughs>
Czekaj. O, łopata!
Deska! Nie! Serio?
Uwaga, moja kolej. Co my tu mamy? Nie, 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 nie! Siekiera duża! Ej, ja nie mogę tej ściany... Dobra, lecimy.
Ja pierdzielę! Co się dzieje?
Jak ci idzie?
Całkiem nieźle, robię dziurę tą łopatą, taką małą, ale się udaje, patrzcie. Tylko trzeba trafić dobrze. I nie wiem, dlaczego do góry nogami leży, ale chyba tak lepiej.
Ja wyjeżdżam! Uuuu! No i nie wyszło.
Siema tam.
Podoba ci się ta broń?
Jest genialna, genialnie wygodna.
A, no bo chciałem skończyć, ale jak ci się tak podoba, to nie.
Nie, nie, to ja oddaję. Tak, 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 proszę bardzo.
Już oddajesz, dobra.
Ej, przepraszam bardzo.
Po...
Możesz im zabrać także.
Ja przypadkiem wam nie przeszkadzam w czymś?
Dobra, Zipek, koniec czasu. O, ale... Dobra, stop, koniec.
Ale to jest huk!
Miłosz, błagam, nie odbieraj mi tego.
Daj, Łukasz, dobra.
Zobacz dziurę, jaką się udało zrobić. Patrzcie.
O kurde, już jest ogromna dziura.
Teraz będzie najlepsza broń w historii całej tej gry, zobaczcie. Łom! Bardzo mi się przyda, bo mam już dziurkę, a łom jest w stanie ją powiększyć.
No.
Tak, ty masz łom. Spójrz na to. Ja mam w tej rundzie grabie! Co? Grabie? Czy one się totalnie nie przydadzą?
Może się przydadzą, zobaczymy.
No dobra.
Oby nie było jakiegoś gówna, naprawdę, bo się nastawiłem już. Złowieszczych śrubokrętów! <laughs>
Dobrze, panowie, weźcie swoje bronie i macie trzydzieści sekund.
Fajnie, śmieszny jesteś, Miłosz.
trzydzieści sekund?
Bardzo, bardzo ci śmieszne, Miłosz, wiesz? Bardzo śmieszne, weźcie sobie bronię.
Jest! Jest!
O! O! Nie!
Przyszło na wylot. Kurde, trochę wam za dobrze chyba idzie.
Jakie za dobrze, za słabo! Ja chcę się stąd wydostać, Miłosz! A! O! Wow! To teraz wsadźmy łom od drugiej strony.
Nie mam siły. Ja już dziękuję za to broń.
No dobrze, co teraz, co teraz wylosujesz, Zipek?
Miłosz, mam już dosyć, nie chcę już tu być.
No to wylosuj coś dobrego.
Proszę. Mam nadzieję, że wylosuję. Możesz mi powiedzieć, co to jest i poprawić mi humor?
Bardzo chętnie, wylosowałeś łom.
Co ty?
No.
To mi się podoba.
Patrzcie na to, patrzcie, tak się łosu- rosuje. Wiertarka!
Co ty, co ty wylosujesz?
E, bardzo niszczycielską broń, która nazywa się... Jak się nazywa? Zaskocz mnie.
To przez chwilę była siekiera, ale wylos wypadło na pilnik.
Jezu, no nie jest źle, ale mogła być siekiera.
Pil, pilnik.
Co masz?
Pilnik.
Czyli jest pilnik,
<laughs> Do niczego.
Możesz sobie paznokcie upiłować.
wiertarka i łom. Dobrze, panowie, macie już swoje bronie przygotowane. Zipek, co, co ty masz?
Łom, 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 łom z um, łomem daje wygraną.
Jesteś łomem.
Zobaczycie. Nie mogę tutaj nic włożyć. To jest za mała dziurka.
U mnie jest absolutna chillera, zero siły, sto procent wiercenia. Okej, i takich dziurek wywiercę pięćset!
Hej mała, witam was serdecznie w moim boksie. Ja będę piłował paznokcie. Co najwyżej. Nie, ale myślałem szczerze, żeby to upiłować, śruby. Ale to nic nie daje, więc sprawdźmy dziurę. Czy piłuję?
No, zestram się zanim to zrobię. E, to nie zadziała chyba. Ja po prostu będę czekał na nową broń, a w tym czasie sobie paznokcie poprawię.
Teraz to obrócić, o! I teraz lecimy, pana to. Pana to, chłopie. O! O! Ale poszło! To, to jest mega mocna broń!
Co? Czekaj. No właśnie widzę, bo to wylądowało tam. Tam jest Łukasz, a tutaj jest jego pilnik. Dobra, panowie, za coś wam za dobrze ewidentnie tutaj poszło, poza Ernestem, który...
Ej, nie, zobacz, zobacz, ja ogarnąłem turbo doładowanie, które robi tak, zobacz. Uwaga. Po co mi ten łom?
To pomocny łom ode mnie!
No dobrze.
Pomocny łom? Czekaj, czekaj, zobaczmy, czy działa ten pomocny łom. Działa!
Nice. Ej, ale ja miałem... Czekaj, ja się z tobą ścigam, nie? Oddawaj to.
A!
Dobrze, stop, koniec, koniec tych broni, proszę mi oddać.
Jaki koniec?
Koniec, koniec.
Jaki koniec?
Lep, dawaj. Lepiej, ma, lepiej się módl, żebyś kolejny wylosował dobre.
Ach.
Uwaga, może tym razem pilnik mi się nie złamie. Broń ninja, brawo, plastik...
Nie, zobacz.
Łom!
Uuu! Uwaga, co mam? Łopata! Ej, to jest chyba najlepsza broń w ogóle.
No na pewno. O mój Boże, dobra. Co ja będę miał? Nie, no broń ninja, serio.
Tylko jej nie zepsuj.
Co to ma być za broń? Czemu to się w ogóle nazywa broń? Jak to ma działać?
A, <laughs> serio to masz?
A dobra, już wiem, czemu to jest broń.
No dobrze.
Ej, patrzcie, co ja mam. Łopatę, najlepszą broń w ogóle w tej grze. Ją się rozwala tak, zobaczcie.
To prawda. Co jest? Jak on to... Nie.
Ja nie mogę łoma obrócić jak trzeba. Ja nie wiem, jak łomem walić. Czy to jest możliwe, żeby dostać się łomem?
Łomem nie trzeba walić, stary, tylko pracować nim. Dobra, wystarczy! Ej!
Co?
Starczy, poczekaj!
Ja pierdzielę, ja mam tylko nogi. A. O, o, kostkę, kostkę, o, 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 o. Co to ma być, o, Ernest?
Ja stąd wyjdę, Zipek.
Nie, no on wychodzi właśnie teraz.
Wiesz, że ja zrobiłem znak Batmana tutaj u siebie, z mojej strony? Patrz. Widzisz to?
<laughs> To, no dobra, z tej, z tej, z tej drodze lepszy.
Skrzydła, głowa, skrzydło i dół. <laughs> Ja wiedziałem, że z tamtej nic nie widać na pewno.
Ja totalnie nie.
Zabierz mu łopatę, za długo mam.
Ernest mówi, Ernest powiedział,
Ale ty masz też łom, czemu nie korzystasz?
Bo nie mogę powiedzieć piętnaście sekund.
No ale potem już powiedziałem, że można teraz walić.
O Jezu, no to daj mi, to ja wychodzę stąd.
Ernest powiedział, że nie ma już siły. On biedny, Jezus Maria.
Ach.
Nie ma siły.
Bardzo nieporęczne, zmęczyłem się.
Zmęczyłeś się? No dobra, to koniec.
Nic więc, ta, nie zrobię.
Koniec, koniec, koniec. Zmęczone chłopaczki są już, tak?
Ach.
No dobrze, to...
No, to jest za mocna dykta.
Ernest. Będę miał... <laughs> Znowu łom! Dobra, w sumie to była dobra broń.
Zobaczymy, co mi Zipek przyniesie dzisiaj. Piła, wiertarka, grabie. Siekiera! Ale zwykła, ale jest git.
Duża jest lepsza i ja chcę wylosować dużą, uwaga. Mamy młotek.
No dobrze.
Ale zwykły?
Tak.
Ja!
Ale jazda, ale mam energii teraz, po tamtej rundzie. A, ale leci, ale leci, chłopie. Pada. Już nie mam siły.
Ja stąd wychodzę w tej rundzie, ludziska. To jest epicka broń. I mogę też ją używać jako łoma nawet. Bardzo dobre.
Nie chciałem, chłopaki, się wydostawać tak szybko, no i nie zrobię tego. Ale zobaczcie. Tak. Piękna, cudowna broń.
Czuję, że jestem najbliżej wyjścia. Zobaczcie na tą moją dziurę. Zobaczcie, mogę całą rękę już tu włożyć. Jestem daleko, nie? Ktoś jest lepiej, czy nie?
To włóż, włóż całą rękę.
No to jest max.
No, no to, to stary, zaraz wyjdziesz. Oni, oni nawet jeszcze nie mają żadnej dziury, stary.
Naprawdę?
Naprawdę, no.
Jest!
No dobra, to kolej, ostatnia broń, panowie, chyba już.
Co, że oddajemy już?
Tak.
No.
Uwaga! Wiertar.
Grabie.
Grabie, serio? Beznadziejne są grabie.
Włącz mi telefon od razu. Uwaga, dzisiaj wybierzemy, oby to była łopata, bo już się wydostaniemy. O nie! Nożyce, jest, nożyce, jest! Nożyce wszystko rozcinają, wszystko.
O nie!
Nożyce to jest niesamowita broń.
Tak, tak,
To jest nieskończona moc!
tak.
Znowu łom. Nie, łopata. Łopata!
Czyli...
Człowieku, wychodzę. Wychodzę.
Moje nożyce służą do tego, żeby się stąd nie wydostać, ponieważ nie da się tego rozciąć w ten sposób. Zobaczcie, mogę sobie tak ciąć tego boksa i nic to nie zmieni, chyba.
No nie no, dobrze ci idzie, stary.
Walić te twoje nożyce, Łukasz! Ja mam łopatę, już wychodzę stąd!
Cieszy mnie to, mnie tak ręka boli, koniec, ja kończę, stopuję już. Panowie, ja robię odpoczynek, bawcie się.
To, to, ty rób sobie odpoczynek, a patrz na to.
Ta broń nie ma sensu. Nie, ja, ja to wywalam po prostu. Ja tym nawet się nie bawię. To jest bezsensowna broń.
Co ma?
No grabie!
Żartuję, k***a, ja się nie poddaję.
Dobra, panowie, ostatnia runda.
Ej, a ostatnia nie była ostatnia?
Teraz będzie ostatnia, ostatnia, bo nikt z was nie umie wyjść, pierdoły, no.
Dawaj trzy mocne bronie, ty w głowie masz i mów.
Patrzcie, co ja wylosowałem. Ja siekiera duża to jest dobra broń.
Dobra.
Dobrze się wydostawało, Zipek?
O, to jest teraz, w tym momencie, kiedy masz taką dziurę, jest O P.
Najlepsze.
Zarąbiście.
Uwaga, spin the wheel. Co dzisiaj będzie jako ostatnia broń? Tak, ostatnia? Łopata jest! Woo!
O nie! Ej, to Łukasz ma szansę.
Teraz ja muszę wylosować piłę, albo siekierę, albo młotek. Młotek jest spoko, dajcie mi młotek.
Dobra, powiedz start.
Dobra, uwaga, zawodnicy. Ostatnia konkurencja przed wami. Macie ostatnią broń do momentu wyjścia. Czas, start, kto pierwszy?
Patrz w boksie numer jeden. Dobra technika, duża dziura. Silne ramię, silne ramię, dobre narzędzie. Jest faworyt. Tutaj porządna broń, potężne mięśnie, ale mało miejsca, mało miejsca. Tutaj mały zawodnik z małym młoteczkiem.
Już nie mam młotka. Mogę inną broń?
Yy, yy, a jaką chcesz nową broń?
Nie wiem, jakąkolwiek.
Dobrze, coś ci, coś ci dam.
Wylosuję. Ej, rozwaliłem młotek!
Masz.
Nie, to jest zbyt O P.
Masz.
Nie, to zbyt O P. Ja wylosuję. Ej, patrz! Nie wierzę! Nie wierzę, piła!
O kurde! Wydostałem się!
Co?
Uuu!
Wyszedł?
Serio?
Chłopaki, może nie w ten sposób jak chciałem, ale łopata mi rozwaliła całą ścianę. Walnąłem i całą ścianę.
Łukasz, e, weźmiesz te nożyce i mnie wypuścisz, proszę? Drugie miejsce będę miał!
Uuu! Wiecie, że Miłosz se jaja robi? Ja miałem od początku największą dziurę z was wszystkich?
Tak?
Tak! Uwaga! Proszę.
Jest!
I mój drugi kolega. O, chłopaki. Uuu!
O!
Dobra robota. Patrzcie, jaką dziurę w ogóle miałem.
Nie no.
Co?
No, ja już pra tak, no nie całość, bo stary, waliłem tak łopatą, skuliłem się, brałem mocno i tak nawalałem, że aż cała ściana poszła.
Co, co, co?
No to dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już w kolejnym. Ja się z wami żegnam. Tu na tyle. Na razie.